Panie trenerze, kolejne zwycięstwo naszych juniorów cieszy, wygrana trzy zero z zespołem z Zielonki. No dzisiaj rywal nie zawiesił nam zbyt wysoko poprzeczki.
No, tym bardziej cieszy, że to wykorzystywali, wykorzystaliśmy i pewnie wygraliśmy trzy zero. W żadnym sensie to zwycięstwo nie podlegało e, dyskusji. Zdarzały się e, przestoje, ale nie trwały one długo, dlatego no, ani przez chwilę nie, nie, nie ulega wątpliwości, że dzisiaj wygramy to spotkanie.
No sprawiliśmy w tym sezonie już kilka niespodzianek. Osiągamy bardzo dobre wyniki, szczególnie zwycięstwo nad Metrem cieszy bardzo pewnie pana trenera.
E, na, na pewno cieszy zwycięstwo każde trzy dwa po walce. Było ciężkie spotkanie, ale daliśmy radę, pokazaliśmy charakter. Szczególnie w czwartej secie w końcówce, który był ciężki, wygraliśmy. To bardzo, bardzo cieszy, brawa dla chłopaków.
Jaki cel stawiany przed zespołem w tym sezonie?
E, no tak po cichu patrzymy i obserwujemy, jak e, turniej finałowy e, Mistrzów Mazowsza, jakby się udało, byłby to bardzo duży sukces. Będziemy o to się starali, a nie będzie łatwo. Już w środę mamy ciężki wyjazd do, do Radomia. Mamy trudne zespoły na Mazowszu. M D K Warszawa, Metro Warszawa, Moswola, Czarni Radom to, no to wielokrotni medaliści Mistrzostw Polski. Cięż, ciężko z nimi rywalizować.
Jasne, ale tym lepiej, bo możemy mierzyć się z silnymi rywalami, możemy ogrywać zawodników, którzy mają być przyszłością klubu. No i tutaj moje pytanie, czy, czy widzi pan zawodników w tym zespole, którzy mogliby w przyszłości grać na wysokim poziomie, mogliby, mogliby aspirować do drużyny pierwszej ligi?
Na, na pewno myślę, że, że jest paru zawodników, którzy mogliby w przyszłości reprezentować poziom pierwszoligowy, ale też dużo pracy czeka i dużo odbić, no i też decyzje w przyszłości, czy siatkówka, czy, czy nauka. To jest największy problem w młodzieżowej siatkówce. Szczególnie w Ostrołęce, gdzie nie ma za bardzo szkoły wyższej.
Dobrze, dziękuję bardzo i życzę kolejnych sukcesów.
Dziękuję również.